No, lecimy. No,
Dobra, mamy drugą część.
jest druga część.
Tutaj.
Zawsze obiecałem, zawsze obiecałem, yy, że pokażę jak najłatwiej po tych moich próbach, a zrobiłem co najmniej trzydzieści różnych takich płyt, jak to najlepiej yy, powinno i najszybciej powinno być zbudowane, nie? Więc teraz rozłożymy. Yy, Artur trzyma to, bo ma w przyszłości robić płytę, jak będziecie zgłaszać zapotrzebowanie, to do Artura, a ja tylko ewentualnie będę oglądał, czy on dobrze robi, ale on moment wszystko będzie wiedział.
Ale to musi mnie pan Edward nauczyć.
Teraz tak. I teraz tak jakbym chciał was nauczyć, tak uczę Artura. I teraz proszę zobaczyć, jak ta płyta, z czego ta płyta jest zbudowana. O. Pierwsza płyta to jest po prostu zwykła blacha. E, zwykła blacha. E, to jest alucynk albo ocynkowana, może być miedziana.
To jest stalowa?
Tak.
Tu mamy
To jest taka typowo dekarska. I na tej, na tej płycie jest pomalowana, jest użyta farba wysokotemperaturowa i na to jest na, naproszony, napruszony krzemionka. Krzemionka, tutaj troszeczkę kiepsko widać, bo jest ten cień. Jest krzemionka po to, żeby zwiększyć powierzchnię wymiany ciepła, a na dodatek jakby dziecko przypadkiem miało, nie może tak lepiej, jakby dziecko miało przypadkiem dotknąć tego, to się nie poparzy. Pod tą płytą, pod tą płytą jest właściwy element grze, grzejny, czyli folia grzewcza. Będziemy robili doświadczenia z tym folia grzewcza. O, proszę bardzo. To już jest dwusetka na razie, czyli dwieście watów na metr kwadratowy. I proszę zobaczyć, co z tą folią trzeba zrobić. Oczywiście przycina się ją w tych miejscach, gdzie tu są te, przery-, te przerywane nożyczki.
nożyczki.
Tu na końcu, gdzie wychodzą te e, główne przewody doprowadzające, jest folia izobutylowa, czyli wlutowane jest albo specjalnymi takimi zaciskami. Ja zawsze wlutowuję. Wlutowuję sobie przewód. Yy.
Ale czyli można takim domowym sposobem, taką zwykłą lutownicą elektryczną da się tu wlutować, tak?
Oczywiście zwykłą lutownicą nawet, nawet obci-, przecinam sobie, wycinam tą folię, żeby ona się nie topiła i, i nie brała udziału w tym, w tym lucie.
Mhm.
I y, przylotowuję ten przewód. I to jest ta druga najważniejsza rzecz. Ją oczywiście można przykleić. Jest specjalny klej, który można u producenta kupić, specjalny klej. I pod spodem jest y, cała ta płyta. O, proszę zobaczyć, no weź, ile to waży, Artur?
I tu mamy to dwieście gram nawet nie waży.
dwieście gram nawet nie waży. To jest co prawda pół metra kwadratowego.
Najwięcej waży ta blacha w koło.
Tak. I to jest, i ta blacha to jest, proszę, proszę ja was, to jest ten e, ceownik. Taki ceownik z tych od płyt gipsowych i pod ten ceownik my później tą, tą blaszkę, tak.
Taki od płyt gipsowych. Tu musi pan Edward pokazać, co to za materiał jest.
O, to jest, to jest właśnie ten y, podobny do poliuretanu, ale z dodatkiem izocyjanianów, czyli materiał jak poliuretan, tu Artur jest specjalista od poliuretanu, jak poliuretan jest palny, to ten zupełnie niepalny jest materiał i na dodatek teraz się go używa jako pokryć dachowe, bo może mieć różną y, grubość od dwóch centymetrów do dziesięciu. Na pokrycia dachowe zamiast płyt obornickich używa się coś takiego. Jest to lekkie, nie tworzą się szczeliny na dachu na wskutek e, termiki, to znaczy wyższa, niższa temperatura.
To jest mocne.
Przy e, płytach obornickich tworzy się szczelina. Tu się nie tworzy ta szczelina. I bardzo fajnie, jest w Polsce też produkowany i ja sugeruję, żeby, bo z tych wszystkich materiałów, które używałem, co najmniej ze dwadzieścia, ten jest najlepszy i robić <clears throat> metrowe, ja zalecam nawet dwumetrowe płyty, żeby e, natężenie promieniowania było mniejsze niż czterysta watów. I dzisiejszą folię, którą u, u, ustalimy, to
A coś jeszcze pan Edward powie nam o tej folii. Coś więcej.
ta folia
Jaki to jest koszt na przykład tego, co trzymamy w ręce?
to jest, y, ja, tak, na metr, to będzie kosztowało y, metr kwadratowy, ja nie wiem jak teraz, bo y, to kosztuje w granicach za metr kwadratowy sto pięćdziesiąt złotych, no.
To, co trzymamy w ręce, ile to może kosztować?
To jest niewiele, czyli trzysta, trzysta, nie, mniej. Kosztuje siedemdziesiąt złotych, bo to jest pół metra kwadratowego. A jak będzie metr kwadratowy, to będzie kosztowało ze sto pięćdziesiąt złotych. I ja używałem poprzednio folii drabinkowych. W foliach drabinkowych robiły się tam różne momenty przepalania, jak ktoś oglądał moje wcześniejsze filmy. Natomiast tutaj yy, nie mogą się całe warstwy odrywać, bo zauważcie, że y, to jest tak połączone, że y, jak gdyby przysklepione do, do tej folii matki, czyli tej podstawowej folii. I to ma y, natężenie promieniowania y, dwieście watów i daje temperaturę trzydzieści pięć do czterdziestu stopni. Moja folia czterystuwatowa daje pięćdziesiąt pięć stopni, nie więcej, i ta temperatura jest bardzo stała. Ja oczywiście używam czterech czy pięciu folii, ale ostatnio już tylko jedną używam, bo te trzyletnie, które były bardzo dobre, po dwóch latach zmniejszyło im się natężenie promieniowania Z pięćdziesięciu pięciu stopni zeszła do czterdziestu trzech, do czterdziestu dwóch. Po trzech latach tak zmniejszyła swoją wydajność. A tu teraz bardzo mnie zaciekawiła folia właśnie pośrednia, żeby uzyskać temperaturę pięćdziesiąt stopni i to w sposób najprostszy.
No, tu się różnią te folie dokładnie.
To, tak, bo to jest folia na prąd stały i dwadzieścia cztery wolty. Czyli najłatwiej zbudować grzejnik taki i w razie na przykład jakiejś awarii coś mieć z boku akumulator. Podstawiamy sobie akumulator i potrafi grzać. No te akumulatory, które, akumulatory, które Artur przyniósł, to potrafią grzać po osiem, po dziesięć godzin, jeszcze więcej, nie?
No, zobaczymy. Wszystko wyjdzie w testach.
I teraz właśnie naszym zadaniem będzie sprawdzić, jaką temperaturę uzyska ta folia y, prosto z akumulatorów, czyli bez żadnych inwerterów, bez żadnych tam przetwornic i tak dalej. <clears throat> A bo swoją drogą stwierdziłem, tak się wszyscy śmiali z tego y, protezow-, z tego trapezowego ogrzewania, bo on oczywiście, te wszystkie folie, to znaczy oprócz tych na prąd stały, działają do dwustu dwudziestu woltów i y, nie trzeba się martwić, że się przepalą. I, i tak były pytania w internecie, a co jak będzie niższe napięcie? Będą też grzały. Będzie to tak jak... I, i nie będzie tych strat. Teraz jak mam... Y, o, proszę. Teraz jak mam y, magazyn energii hybrydowy, widzę, jakie są straty w porównaniu do yy, przetwornic. Przy przetwornicach, jak było zimowe te słońce bardzo słabe, to właściwie nie było żadnych strat. Jak tylko było troszeczkę słońce, to troszeczkę grzało. Natomiast przy hybrydowej to straty są rzędu dwóch kilowatogodzin. To ja mogę cztery godziny, pięć godzin takim grzejnikiem grzać dom <clears throat> i mam do, do końca wykorzystane, nie? I teraz może spróbujemy podłączyć to, co znaczy o,
Dobra, a panie Edwardzie, jeszcze mam kilka pytań do pana.
tak?
Dobra, a co by było, jakbyśmy tutaj nic nie założyli?
No, bo tu musi, musi być jednak to źródło promieniowania podczerwonego.
A teraz jakbyśmy tu szkło położyli, a jaka będzie różnica między szkłem, szkłem a blachą?
Krzemionka, yy, krzemionka, to znaczy szkło, bo to jest krzemionka, i blacha to są najlepsze te przetwornice yy, yy, podczerwieni. Wszystkie inne materiały, jak ja tam miałem obrazy, takie różne inne pierdoły z, z dykty zrobione, to wszystko powywalałem, bo nierówno odbierało to ciepło i mogły się również folie przepalać, przepalać, nie?
Przegrzewam.
I teraz może,
Bo teraz tak, jeszcze jedno pytanie, bo ja jestem kompletnie zielony na temat tej folii.
no,
Czy taka folia musi mieć jakby stały odbiór tej energii, że musi przylegać do jakiegoś elementu, który będzie odbierał od niej ciepło?
najlepiej jest, jak nie ma pęcherzyków powietrza, no bo wiadomo, że pęcherz powietrza to jest zmiana przewodności ciepła. Natomiast w jakiś sposób stały, dlatego firma, <clears throat> ta firma, zresztą nie tylko ta, inne też, dołączają, czy jeżeli sobie ktoś życzy, to dają klej. Czyli to można po prostu przykleić i wtedy jest trwała, trwałe połączenie i to nawet klej, który łączy te płyty, ja to nazwę płytą poliuretanową z tą folią. Także to będzie bardzo dobry ten.
No bo tutaj mamy też tą płytę wyklejoną folią aluminiową. Tutaj nawet widać, trochę się oddarło.
Tak, tu jest.
I to będzie ładnie odbijało ciepło.
I na dodatek to odbija, na dodatek stanowi to yy, stelaż jak gdyby dla tych płyt. Można sobie wziąć pod pachę, przenieść do, dru- do drugiego pokoju, podłączyć, jeżeli na prąd stały, to można bezpośrednio do akumulatorów, nie trzeba żadnych hybrydowych i tych innych pierdół, co się w zimie liczy, bo w zimie to właściwie cała energia to idzie na te wentylatory w tych y, hybrydowych inwerterach. No bardzo dużo idzie tego. Ja to musiałem specjalnie w nocy wyłączać, żeby, żeby nie było strat, bo się okazało, że na tych wskaźnikach dwadzieścia pięć procent, jedna czwarta y, została pochłonięta przez noc, przez pracę, bo tam cały czas ten wentylator urzęduje, nie? Zresztą teraz przykład, tego jeszcze nie słyszałeś, ale zastosowanie D J do wiatraków spowodowało, kolega mój stosował D J do wiatraka, spowodowało, że no nie chciał wierzyć, że przy takim silnym wietrze taki słaba, taka słaba moc jest. No i podłączył te moje płyty, które ja mam do ogrzewania i się okazało, że one dały dwa razy większą moc niż przetwornica D J, nie? No to jest oczywiście takie...
No ja, ja tu bym nie reklamował czy, czy antyreklamował żadnych tutaj firm. Lepiej.
Nie no, jako przykład musiałem podać, że jedna
Ja bym wolał, no, ja bym wolał się w innym odcinku wypowiedzieć na temat tego oszustwa wiatrakowego i oszustów wiatrakowego.
tych wszystkich... Tak, <laughs> tak, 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 tak. No dobra, czyli co? Próbujemy teraz podłączyć, to teraz jak już będzie sam producentem, to bardzo by mi zależało na tym, żeby właśnie taki człowiek jak Artur, który wiem, że jest solidny, nie boi się żadnej roboty, że dla niego taki, on takich płyt to w ciągu dnia może zrobić pięćdziesiąt.
No, ja tu...
Bo gotowe płyty sobie kupi, jakiś tam pokój tylko, blachę przytnie, czy może nawet to być tworzywo sztuczne związane z, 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 z łodziami, bo również mam takie te grzejniki. I
Ale mnie tutaj się korci coś innego, panie Edwardzie, jeszcze.
no, no.
A próbował pan to zanurzać na przykład w wodzie i ogrzewać wodę bezpośrednio, tak?
Nie, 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 nie. Takich doświadczeń.
Taki.
Ja robię takie doświadczenia, które mnie bezpośrednio muszą służyć.
Mhm.
Czyli żadne ryzykowne historie się nie, nie biorę. Zresztą,
No bo tu będziemy mieli napięcie bezpieczne dwadzieścia cztery wolty, nie?
no właśnie dlatego to jest sprawa, że ile jest domków, ile ludzi mi się pytało tych domków wczasowych, że oni chcą mieć nagrzane, a przecież pompy ciepła tam nie zamontują w takim domku, który ma dwa na trzy metry, a jest zimno jednak. Na moment włączy, wyłączy, a mnie się to u mnie sprawdza. Oczywiście nie sprawdza się na innych kanałach.
Nie, no bo tak jak tutaj, to ja to generalnie jest, mam pierwszy raz w ręce. To jest hermetycznie tutaj wykonane, zalane i myślę, że, że nawet użycie tego do ogrzewania wody, tak.
Tak, i folia ma odporność dwieście parę stopni, folia ma dwieście parę stopni, a my mamy, wykorzystujemy te pięćdziesiąt pięć i ja tutaj celowo założyłem pięćdziesiąt pięć, żeby była taka temperatura jak na przykład na kaloryferach, żeby zdrowotnie nie przeszkadzało ewentualnie mieszkańcom, nie?
Mhm.
No i spróbujmy teraz to wszystko podłączyć. Czyli teraz, żeby to wszystko...
To może zróbmy cięcie, panie Edwardzie.
Tak jest.